Redakcja arhn.eu wspiera sklep OleOle, fani gier i technologii.
arhn.eu.
Historia kołem się toczy. Niemal 10 lat temu serwis arhn.eu narodził się w zasadzie od testu systemu onlive, rewolucyjnej usługi grania w chmurze, która miała na zawsze zmienić nasze postrzeganie gier wideo. Dziś mam dla Was test systemu Google Stadia, rewolucyjnej usługi grania w chmurze, która ma na zawsze zmienić nasze postrzeganie gier wideo. Ech. Ale żarty na bok, cloud gaming nie wypalił może dekadę temu, ale dziś sytuacja zmieniła się w sposób znaczący. Urosły prędkości i stabilność sieci, moc serwerów obliczeniowych jest nieporównywalnie większa, a za nową technologią stoi samo Google i kogo jak kogo, ale tę firmę akurat stać na inwestowanie w nowoczesne rozwiązania. Na dodatek na karku siedzą jej też Microsoft, Sony i Nvidia budujące swoje chmurzaste infrastruktury, a wszyscy wiemy, że konkurencja jest kołem napędowym postępu. Czy to oznacza, że czeka nas wielki powrót growego obłoku? Google Stadia to czysto teoretycznie usługa bardzo interesująca, na tę chwilę dostępna jedynie w kilku wybranych krajach. Start w Polsce przewidziany jest na 2020 rok i nie jest publicznie otwarta. Dostęp otrzymują tylko klienci, którzy zdecydowali się kupić specjalny pakiet fundatorski. Ale gdy nareszcie drzwi zostaną otwarte dla szarego Kowalskiego, platforma ta okazać się może wielce kusząca dla niejednego posiadacza komputera czy telefonu. Jak to działa? Wystarczy wejść w przeglądarce na stronę stadia.com, kupić wybraną przez siebie grę, kliknąć play i gramy. Bez pobierania gry, bez ściągania aktualizacji, prosto w pełnoekranowej przeglądarce Google Chrome z pomocą klawiatury i myszki czy dowolnego, kompatybilnego kontrolera. W dodatku Stadia i jej gry odpalą się na praktycznie każdym współczesnym komputerze podłączonym do internetu niezależnie od mocy. Jeśli potrafi on płynnie odtworzyć film na YouTubie, odpali każdą najnowszą grę. Nieważne, czy jest to gamingowy laptop, stary netbook czy GPD Win. Wszystko za sprawą magii chmury. Gry nie są odpalane bezpośrednio na komputerze, a hen daleko na serwerach Google'a. Do monitora dociera jedynie w czasie rzeczywistym transmisja obrazu i dźwięku. Nie trudno dać ponieść się wyobraźni na myśl, że nawet najmniej zamożni gracze bawiący się na pradawnych systemach będą mogli grać w najnowsze produkcje na maksymalnych ustawieniach graficznych, po prostu kupując grę na Stadii. Wszystko to, wbrew internetowej dezinformacji, bez żadnego abonamentu. Kupujesz grę i grasz bez limitów gdzie chcesz, kiedy chcesz, na dowolnym kompatybilnym urządzeniu, tak długo jak masz pod ręką stabilne łącze internetowe. Rewolucja, prawda?
Być może w przyszłości tak, ale dziś, choć wskazana wyżej filozofia zarysowana jest w ekosystemie Stadii, to na ten moment usługa przypomina bardziej nawet nie betę, ale prototyp technologii, która kiedyś święcić może triumfy.
Fallen are scavengers, alien pirates picking at humanity's remains.
Dziwnie korzystało się z usługi, która ma w dniu swojej premiery mniej funkcji i opcji niż onlive 10 lat wcześniej. Przyznam szczerze, boję się chmury. Chmura oznacza nie tylko koniec posiadania gier, ale i ich archiwizacji. Bez plików do zachowania producent może pstryknąć pstryczek i na zawsze pozbawić graczy dostępu do dowolnej gry. Zero piractwa, ale i zero możliwości zagrania w coś, co przestało być wspierane.
Speaking of pirates, there's a little cache.
Ale nawet mnie trudno jest nie być zafascynowanym tą technologią. To, że mogę wejść na stronę, kliknąć kup i w 5 sekund być wewnątrz gry bez potrzeby ściągania i ładowania patchów, kusi niczym wąż wyliczający zalety wartości odżywczych zakazanego owocu. Kupujesz sobie takie Red Dead Redemption 2 na premierę i nie stresujesz się preloadami ani kolejkami, tylko siadasz na konia i kombojujesz. Pod tym względem Stadia naprawdę robi robotę, ale żeby rozkochać w sobie graczy, potrzeba będzie wiele, wiele więcej i tu niestety jest jeszcze sporo do zrobienia. Odpalając Stadię na komputerze na przykład, doświadczenie jest dość mizerne. Nawet jeżeli chcemy grać kontrolerem, to interfejs trzeba obsługiwać myszką, bo nie jest on przystosowany do pada i niektórych opcji po prostu nie da się nim wybrać. W tej formie Stadia jest też bardzo prymitywna. Większość opcji w menu nie działa i prosi o użycie telefonowej apki do skonfigurowania. Nie mamy też dostępu do sklepu z grami, ten też obsłużymy telefonem, a jeśli chcemy grać kontrolerem Stadia, to musimy robić to po kablu, bo opcja bezprzewodowa ma zostać udostępniona wkrótce. Co ciekawe, takiego problemu nie ma z innymi kontrolerami, które po prostu działają. Google sugeruje, żeby na razie Stadię testować natomiast nie na komputerze, gdzie gameplay ograniczony jest do 1080p i 60 fps, ale na Chromecastie Ultra, gdzie w trakcie testów działa najwięcej funkcji. I to właśnie to akcesorium kupić musieli wraz z kontrolerem użytkownicy, którzy chcieli otrzymać wczesny dostęp do usługi. Stadia siłą rzeczy nie ma żadnej konsoli, którą trzeba kupić, więc Chromecast to ciekawa alternatywa dla graczy, którzy chcą pograć na telewizorze. I w ten sposób faktycznie doświadczenie było dużo przyjemniejsze. To na razie jedyny sposób, żeby grać w 4K i HDR i nawet kontroler Stadii sparować można i grać tak bezprzewodowo. Cały interfejs jest też siłą rzeczy dużo bardziej dostosowany pod kontrolery. W przyszłości Stadię obsługiwać będą również telefony i tablety z padami, ale w tym momencie testy ograniczone są jedynie do telefonów Google Pixel, więc nie miałem okazji przetestowania tej opcji. I choć apka Stadii dostępna jest na przykład na iPhone'ie i pozwala kupować gry, konfigurować kontroler i ustawienia konta i jakość obrazu podczas grania, to nie da się jej z pomocą na razie grać, bo nie.
No i przechodzimy teraz do najważniejszego pytania, czy to działa i dlaczego nie? I okazuje się, że tak absolutnie szczerze technologia leżąca u podstaw Stadii działa naprawdę fajnie. Amerykańscy dziennikarze mieli doświadczenia ze Stadią bardzo różne, ale trudno się dziwić, to kraj wielkości kontynentu o mocno zróżnicowanej strukturze sieciowej. Doświadczenie europejskie, przynajmniej tu, w Wielkiej Brytanii, jest natomiast bardzo dobre. Testowałem usługę na trzech różnych sieciach: 8020, 540 i mobilnym 4G i we wszystkich trzech konfiguracjach grało się bardzo przyjemnie, choć za każdym razem w innej jakości obrazu. No i akurat w przypadku 4G niekoniecznie stabilnie. Na 540 i 8020 nie miałem żadnych problemów ze zrywaniem połączenia. Grając na komputerze w 1080p i 60 fps obraz pozostawał płynny i choć nie dało się bezpośrednio zauważyć kompresji wideo, to gameplay wykazywał charakterystyczną desaturację, jak na gameplayach na YouTubie. Czernie na przykład są delikatnie szarawe. Jakość wideo była natomiast bardzo dobra i wydaje mi się, że postronnemu graczowi trudno byłoby na pierwszy rzut oka stwierdzić, że rozgrywka jest streamowana. Ciekawiej natomiast robi się, gdy odpalimy Chromecasta. To, jak wspomniałem, jedyny sposób, by grać w 4K i HDR. Tu też pojawia się ten legendarny i źle rozumiany abonament Google Stadia. Stadia ma opcjonalny abonament. Nie trzeba go kupować, żeby korzystać z usługi, to opcja premium. Daje ona właśnie możliwość streamowania gameplayów 4K, dodatkowe zniżki w sklepie oraz pojedyncze darmowe gry. W tym momencie posiadacze Stadia Pro, jak nazywa ich Google, dodadzą do konta za darmo Samurai Shodown i pakiet Destiny 2 z dodatkami. Ale jeśli ktoś nie gra w 4K, abonamentu mieć nie musi i nadal korzystać może ze Stadii jak ze Steama, by kupować gry i grać w nie w 1080p i 60 fps. No ale właśnie moim zdaniem upgrade do 4K jest tego wart, jeśli posiada się odpowiedni wyświetlacz i odpowiednio mocne łącze. Jakość obrazu jest wówczas fenomenalna i grając na przykład w Samurai Shodown nie potrafiłem dostrzec żadnych dowodów na to, że gra była streamowana. Prawdopodobnie z uwagi na wykorzystanie bardziej zaawansowanego kodeka i większej przepustowości kolory były żywe, a po lekkiej bladości streamu w 1080p nie pozostało żadnego śladu. Wow. Inne tytuły, takie jak Destiny 2, działają w 60 fps-ach, przebijając w ten sposób swoje konsolowe odpowiedniki, więc wrażenia z wydajności są naprawdę niezłe, choć wszystko będzie rozbijać się o to, jak potencjalną moc będą wykorzystywać w przyszłości producenci gier. To, że nie potrafiłem dostrzec gołym okiem dowodów streamingu, nie oznacza, że nie można ich zmierzyć. W prostym teście latencji wyliczyliśmy laga na poziomie około 8 klatek, czyli 120 milisekund. Na pierwszy rzut oka może się to wydać wartością wysoką, ale nie mówimy tu o opóźnieniu obrazu, a kompletnej procedurze od wciśnięcia przycisku do jego wyświetlenia na ekranie, czyli połączeniu latencji kontrolera, systemu, sieci i wyświetlacza.
Dla porównania Rock Band 4 na PS4 określa w tej samej konfiguracji latencję na poziomie 80 milisekund lokalnie, co oznacza, że Stadia dodaje do tej wartości około 2 klatki. Dużo mniej niż spodziewałbym się po jakby nie było doświadczeniu sieciowym i jeszcze raz powtarzam, nie mówimy tu o czasie reakcji matrycy. I tu już pytanie, do kogo Google kieruje swój produkt, nie? Bo jeśli faktycznie do ludzi z netbookami, którzy inaczej graliby w 15 FPS, to dla nich będzie to już doświadczenie nieporównywalnie lepsze. Sekret tkwi rzekomo w specjalnym, opcjonalnym kontrolerze Google Stadia, który prócz możliwości podpinania się do komputerów po USB łączy się nie z Chromecastem, a za pomocą Wi-Fi bezpośrednio z serwerami Google'a, wycinając w ten sposób dużą część opóźnienia. Zamiast wysyłać sygnał do urządzenia, które ten sygnał przetwarza i potem przekierowuje go po sieci do serwera, pad komunikować ma się bezpośrednio z grą bez pośredników, co ma też mieć w przyszłości jeszcze jeden fajny efekt uboczny. Granie tym samym padem na dowolnym ekranie. Ponieważ Stadia streamuje tylko zdalny obraz, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby używać tego samego kontrolera z telefonem, telewizorem, tabletem czy komputerem bez konieczności jego parowania, bo trwale sparowany będzie bezpośrednio z serwerem. Znaczy kiedyś, bo dziś funkcja ta jeszcze nie działa z niczym, co nie jest Chromecastem. I to jest idiotyczne, że firma rozmiarów Google'a wypuszcza tak niedokończony produkt. Obiecano przecież tak wiele. Pad nie działa tak, jak miał działać. Obiecano funkcje tak futurystyczne jak przycisk Zagraj teraz na YouTubie pod gameplayami. No przyznajcie, że super byłoby zobaczyć coś takiego na tubce, kliknąć wypróbuj demo i w parę sekund samemu potestować w oknie przeglądarki.
Imagine you are watching games on YouTube and you discover the latest Assassin's Creed Odyssey trailer on Ubisoft's official channel on YouTube.
Ba, jak na razie nie działa nawet kod zaproszeniowy dla znajomych, który mieli dostać fundatorzy.
You will notice the Play Now button. By simply clicking on that button, the player is brought directly into the game in a browser in as quick as 5 seconds.
Odpowiednia opcja w menu twierdzi, że no niedługo będzie działać, obiecujemy. Coś takiego wybaczyć można małemu startupowi, ale nie jednej z największych firm w historii śpiącej na pieniądzach niczym Smaug.
With no download, With no download, no patch, no update, and no install.
Ale wracając jeszcze na chwilę do samego opcjonalnego pada Stadia, to jest on chociaż bardzo wygodny. Krzyżak i przyciski satysfakcjonująco klikają, analogi wydają się być precyzyjne i zgodnie z modą wyposażony jest w dodatkowe przyciski do robienia screenshotów i odpalania asystenta Google, który, niespodzianka, na razie nie działa. Dostępny jest w kilku wariantach kolorystycznych. Oprócz domyślnego naiwnie uzbroiłem się też w opcję wasabi, a gdybym miał coś skrytykować, to w sumie zaznaczę jedynie, że fani rozłożenia gałek w stylu Xboxowym nie będą zbyt zadowoleni z konfiguracji typowo PlayStationowej. Znam też ludzi, którzy woleliby, żeby pad był na baterię, a nie korzystał z wbudowanego akumulatora. Jak dla mnie natomiast bomba, choć musiałbym go używać przez parę miesięcy, by móc sensownie wyrokować, czy preferuję go od innych. Przyzwyczajenia robią swoje.
Google Stadia miałoby przyszłość, gdyby stały się trzy rzeczy. Po pierwsze, gracze musieliby być tą usługą zainteresowani. Mam wrażenie, że tak naprawdę nie są i się jej boją. Jedni nie do końca rozumieją, na czym to polega, inni mają już sprzęt do grania, więc nie szukają alternatywy. Takich Google musi przekonać imponującymi integracjami, jak ta nieistniejąca z YouTube'em, czy po prostu dobrymi wyprzedażami. Po drugie, Stadia powinna była być Netflixem, nie Steamem. Nikt nie uwierzy, że kupuje gry na Stadii, gdy nie pobiera nic na komputer. Oczywistą powinna być opcja abonamentowa z dostępem do paru dziesięciu gier, albo jeszcze lepiej coś, co robiło onlive 10 lat temu, wypożyczanie gier na godziny bądź dni. Stadia byłaby idealnym polem do testowania gier. Czy coś mi się spodoba? Wypożyczę za parę złotych na dzień i sprawdzę, a jak tak, to kupię. Dlaczego takiej opcji nie ma wcale, jest dla mnie absolutnie niezrozumiałe. Po trzecie, Google musi zainwestować w swój produkt więcej kasy, bo dziś, choć technologia robi wrażenie, to wszystko dookoła niej przypomina raczej projekt niezależnego, niedofinansowanego studia, a nie olbrzymiej korporacji. Wypuszczać produkt, nawet w limitowanym zakresie, z niegotowymi menu, brakiem podstawowych opcji i biblioteką zaledwie 22 gier? I ja wiem, że wielu graczy uważa ekskluzywy za zło, ale to one sprzedają platformy. Nikt nie kupi Stadii, jeśli nie będzie na niej gier, w której ktoś chce zagrać, a na ten moment w bibliotece jest jedna gra na wyłączność i jest to mały indyk, o którym nikt nie słyszał. Sam, żeby móc w ogóle potestować usługę, musiałem wydać paręset złotych na gry, które już mam. I nie, ani trochę nie zachęciło mnie to, żeby ze Stadii korzystać więcej. W tej chwili więc Google Stadia wygląda jak produkt, który mógłby się udać, gdyby ktoś zainwestował w niego więcej pieniędzy, ale każdy się boi, bo to mimo wszystko duży, ryzykowny projekt. Technologia w odpowiednich warunkach robi wrażenie, no bo sam fakt, że gram sobie jak gdyby nigdy nic w najnowsze blockbustery bez ścinek na wysokich ustawieniach graficznych, na kieszonkowym laptopie o mocy dwóch kalkulatorów jest wart zachwytu. No ale co z tego, gdy na tę chwilę wszystko, co nie dotyczy bezpośrednio grania, przypomina stronkę w konstrukcji z lat 90. To nie Kickstarter, tu się nie kupuje obietnic, to sztandarowy produkt międzynarodowego giganta i nie mogę go polecić na podstawie obietnicy, że kiedyś zostanie on dokończony. Tę obietnicę słyszałem już niemal rok temu i dziś, trzymając jej owoce, widzę tylko niedojrzałe próbki. Przyszłość grania? Może kiedyś. Na pewno nie tu, nie teraz i nie w takiej formie.